Dziesiąta. Funkcja f jest określona wzorem f od x to jest 4 przez x odjąć 4. Zapiszę to sobie. 4 przez x odjąć 4. Dla każdej liczby rzeczywistej różnej od zera oczywiście. Wtedy liczba f od 2 odjąć f od minus 2 jest równa. To zrobimy tak. Policzymy sobie każdą z tych wartości osobno. Przypominam, że f od jakaś konkretna liczba, no to znaczy ni mniej, ni więcej, że trzeba tę konkretną liczbę wziąć i wstawić w miejsce każdego x, jaki się pojawia we wzorze. No, czyli mamy tutaj 4 drugie minus 4, czyli 2 odjąć 4 to jest minus 2. Jeżeli zaś do wzoru podstawimy minus dwójkę, to mamy minus 2 odjąć 4 i to jest minus 6. I wiem, że minusy są w ogóle najtrudniejsze. No, dlatego tak to drobiazgowo pokazuję. To teraz to pierwsze minus to drugie, to jest minus 2 odjąć minus 6, znaczy tyle samo, co minus 2 dodać 6, a to znaczy tyle samo, co 6 odjąć 2 i to się równa 4. I taką odpowiedź znajdujemy pod literą C.